To największa inwestycja tego typu w Pile.
Przebudowa stadionu żużlowego przy Bydgoskiej trwała kilka lat. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Piła otrzymała ponad osiemnaście milionów złotych z rządowego Polskiego Ładu. Prace miały ruszyć pełną parą, ale tak się nie stało. Miejskiemu Ośrodkowi Sportu i Rekreacji nie udało się wyłonić wykonawcy. Oferenci w powtórzonych przetargach wciąż proponowali kwoty znacznie przekraczające możliwości finansowe Mosiru. W związku z tym zdecydowano się okroić projekt oraz podzielić pracę na etapy. Uzyskanie pozwolenia na budowę scedowano na wykonawcę. Gdy w końcu udało się wyłonić wykonawcę, pojawił się kolejny problem. Starostwo z uwagi na braki formalne odmawiało wydania pozwolenia na przebudowę obiektu. Ostatecznie jednak i tę przeszkodę udało się pokonać.
Rodziła się dość w bólach, dużo polityki było na początku. No ale potem, kiedy ruszyliśmy, to wszystko sprawnie poszło. To jest taki multiplex składający się z różnych dziedzin, a więc musieliśmy tutaj pogodzić i elektrykę, i normalną budowlankę.
Za niemal trzydzieści milionów złotych udało się wyremontować tor, bandy i trybuny. Za skarpą powstał duży zbiornik przeciwpożarowy. Wokół toru stanęły maszty z oświetleniem. Modernizacji doczekała się również wieża sędziowska. Wykonawca zbudował tu także niezbędną infrastrukturę sanitarną i energetyczną. Został jeszcze trzeci etap, czyli przebudowa parku maszyn, na co nie ma pieniędzy. Miasto liczy w przyszłości na zewnętrzną dotację na ten cel. A już w niedzielę uroczysta inauguracja Asta Areny.
W ciągu czterech dni chcemy zaserwować naszym kibicom trzy fajne imprezy żużlowe i oczywiście najważniejsza to już w niedzielę mecz z Landshut Devils, na który wszystkich serdecznie zapraszam i bardzo proszę kibiców o przyjście wcześniej, zaopatrzenie się wcześniej w bilety, bo to będzie naprawdę duże wydarzenie.
Wejście na stadion ze względu na nowe bramki zajmuje teraz więcej czasu. W poniedziałek półfinał Srebrnego Kasku i indywidualne rozgrywki. Z kolei w środę młodzieżowcy pojadą drużynowo o Młodzieżowe Mistrzostwo Polski Juniorów.